Cześć wszystkim, z tej strony Zguba. I jak tam się dzisiaj czujecie? Piątek, piąteczek, piątunia. Ja nie ukrywam, że nagrywam ten filmik dużo wcześniej, więc dla mnie to jeszcze jest środek tygodnia. Ale mam nadzieję, że jakoś przetrwam i będę miło wspominać ten czas. Zaczynamy oczywiście od kalendarzy, a ja sobie nie przyniosłam. A nie, mam tutaj, dobra. O, mam przygotowane pieniążki. To możemy działać. I co tam? Denerwujecie się już przed świętami? Ja rozmawiałam z moimi rodzicami, rodziną, że nie będziemy na siłę, o dziesięć złotych, nie będziemy na siłę sobie dawać prezentów, chyba że ktoś coś wymyśli, wiecie, takiego sensownego i na przykład się wtedy na ten prezent złożymy. No ja powiedziałam, że <laughs> no, nic nie sugeruję, <laughs> ale mogliby się złożyć na tą pralkę. <laughs> No ale to było ze śmiechem, tak? No wiadomo, no nikt się nie złoży na e, tak duży prezent. A nie, nie losuję. trzynaście. Patrzcie. Yy, więc, a coś mi tu... trzynaście. <clears throat> Tu mam dwa, daję pięć i biorę dwa. A dziesięć dałam, rozumiem, tak? <laughs> Ojejciu, chyba wyłączyłam myślenie. Dobra. I jesteśmy w połowie. Patrzcie. dwanaście dni temu zaczynałam ten kalendarz. No to się nawet wierzyć nie chce, jak to szybko minęło. Dyszka. Uuu, to dzisiaj łaskawie. Okej, okej. No to zobaczymy, co będzie w karteczkowym. Nie wiem, gdzieś tu, o. dziewiętnaście. Przeczytaj świąteczną książkę. No ja nie czytam świątecznych książek. dziewiętnaście.
Yy, a mam dwa. Tak. <clears throat> I dwadzieścia jeden, nie? Jeju, Justyna, zacznij myśleć. No słuchajcie, jakbym po prostu coś <laughs> mi się wyłączyło. No ale to jest to zmęczenie. Mówiłam wam. Ale nic to nic, to przynajmniej jest śmiesznie. <laughs> Okej. No ja bym chciała trochę na gry zostawić, bo ostatnio nie było gier. Więc może pójdę tu od razu, zobaczymy, jak tu się sprawa potoczy. Jeden, u, okej. Jeden. Następny jest prezent za trzy. Wiecie co, ja zrobię ten za osiem. Pierniczek. Czyli to jest dziewięć i dokończę ten rządek. Od jeden do siedem. Do siedem, czyli tu jeden, dwa, trzy, cztery. Czyli trzynaście złotych. Hmm. To ja zrobię tak i tak. Dobra. I idziemy do gier. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, trzydzieści pięć złotych mam. Ok. No to coś, coś, coś będzie. Zobaczymy, co tam Monika wymyśliła ciekawego na dzisiaj. Dobra, to losuję. Mam. I to jest odłóż cyfrę, którą pierwszą zobaczysz obok siebie. Yy, dziesięć. <laughs> Tu. <laughs> dziesięć, dziesięć, dziesięć. <laughs> Okej, nie jest źle. Dobra. dziesięć, dziesięć wkładam tu. Tak się zastanawiałam, gdzie ja mam jakieś cyfry. Tu mam pełno kości, tu mam drobne, tu mam pieniądze. Więc okej, dobra. I zimowa zabawa. Tu rzucam kostką czwórką. Tu mam. I lecimy. Trzy. Jeden, dwa i trzy łyżwy. Jest domek, bombki, kotek, ciasteczka, ciasteczka, łyżwy. Dobrze. I one były z czymś czy bez niczego? Bez niczego. Dwa, dwa, jeden. Ok, to niech będzie piątka.
pięć, to jeszcze raz. cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. Poduszka z książkami. O, to. I to jest też bez żadnych bonusów. cztery. O, i ja zostanę przy tym cztery, bo bym chciała iść dalej. Hmm, pisaczek plus dziewięć i to jest razem trzydzieści. Czy jeszcze cztery muszę dołożyć? No okej. I do różowej mi zostało szesnaście złotych, no to może dwa. jeden, dwa i świniak razy dwa. No dobra. O, tu jest świniak. On jest taki słodziaśny. Super jest. jeden, cztery, pięć to jest dziesięć. Dobra, i dwa. Koniec. <laughs> czternaście. czternaście. A czy ja mogę gdzieś tą dwójkę włożyć? Tu mogę. Dwie jedynki. O. I wtedy będę tu. I szesnaście dokładam. Plus szesnaście. I to jest czterdzieści jeden. Powolutku, powolutku. I jutro dołożę te brakujące pieniądze do zdrapki. O, taki jest plan. Okej, fajnie, dzisiaj były gry. Udało się. No to się już przez te drobne ledwo zamyka. I słuchajcie, dzisiaj czas na bajkowy. I ja tu też wróciłam do karteczek. Mam sto dwadzieścia złotych. Sobie tu z boku rozłożę. O, dobra. I najpierw grudzień.
No ja wiem, że Monia u mnie podpatrzyła to dziewiętnaście, ale ja nie pamiętam, bo ona co filmik chyba, czy tam co drugi filmik tutaj drapie, więc bym musiała sobie to <laughs> zapisywać, co gdzie jest. I tutaj mam trzy i cztery, to jest siedem. No to jeszcze jedno. To jest piętnaście czy trzynaście? Wygląda jak trzy. Plus trzynaście to mam dwadzieścia. No to jeszcze jedno, tu na przykład. Uhuhu. osiemnaście. Monia, tu jest osiemnaście. A może już to robiłaś? No bo ja nagrywam do przodu, więc pewnie już to masz yy, wydrapane. trzydzieści osiem. O, troszeczkę więcej, ale to nie szkodzi. Może następnym razem będzie troszeczkę mniej. I lecimy do wyzwanek dwa, czyli potworki. I tu mam trzy, a tu mam siedem. Ok, i dyszunia leci. Następne trzy, styczeń. I tu najwyższe mam osiemnaście, dziewiętnaście. dziewiętnaście. No zaraz mi się drobne skończą. dziewiętnaście. I następne cztery, to tak po kolei. No dobrze. To tak po kolei. I tutaj kostka ósemka. No dobra, no niech będzie. Proforma. pięć. Krasnoludek już jest skreślony, no to tu dziesiątka. I następne dwa, czyli znowu potworki. I tu mam sześć, tu mam cztery. I dyszunia. Sześć. Uuu, dawno nie było.
I tu mam jeszcze dwudziestki. Ja ich w ogóle nie wiem, wiecie co, nie, nie zauważyłam wcześniej, więc wkładam tą dwudziestkę i zostało mi trzynaście złotych do piątki. Czy ja tu mogę dać trzynaście? Yy, mogę dać dwanaście, no to jest bez sensu. Dobra, to ja tu dam dziesięć i tą trójkę do potworków. Czy tu? Nie, tu nie mogę. To schowam, to schowam. A tu mogę trójkę. jeden i dwa. No to zróbmy jeden i dwa. Na przykład tu dwa i jeden. Ok. I krasnoludki dostały troszeczkę więcej. Te potworki się też fajnie tu zbierają. Super. I policzmy sobie, bo ostatnio zapomniałam z Wami tu podliczyć. I tu będzie sto dwadzieścia. O, a co ty pisać nie chcesz? Dobra, sto dwadzieścia. Dodać pięć, osiem, trzy, dwa. To jest pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dwa złote. Jeszcze jedno rozdanie. Słuchajcie, w grudniu przekroczę sześć tysięcy. <laughs> Więc pięknie. Mm, czyli sześć tysięcy, a ja zaczynałam w połowie lutego. <laughs> No to i tak troszeczkę o ten tysiąc jestem do przodu, nie? Bo ja liczyłam pięć tysięcy na rok. Yy, że dziesięć tysięcy będę zbierać dwa lata. No, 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 dobra. Troszeczkę nadgoniłam. Fajnie, fajnie, fajnie. Bardzo się cieszę. Okej. To ja dziękuję za oglądanie. Życzę Wam pięknego, wspaniałego weekendu. Ja jeszcze na weekend planów nie mam, bo żyję tygodniem, <laughs> ale może się coś jeszcze urodzi. Więc tak, jak coś to dam Wam znać. A na razie to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Buziaczki, pa pa!